Siemanko, z tej strony Pawlosek, witajcie w kolejnym odcinku z Bety Nadzoru. Na starcie chciałbym się odwołać do poprzedniego filmiku. I na serio nikt się nie pokapował, o co chodzi, na serio. E, wiadomo, że no, jeśli już robię tyle odcinków, to ciężko się kapnąć, czy e, coś jest... Okej. Okay. E, czy coś jest, e, jakby to powiedzieć, fejkiem, czy nie. E, dlatego, że no, specjalnie zrobiłem taki werdykt, a nie inny, podkładając końcówkę z werdyktu od innego, od innej sprawy i komentarz także podłożyłem, e, na którym wyraźnie mówiłem, że ktoś cheatował, a który nie cheatował. I chciałem tylko sprawdzić poziom komentarzy, jakie piszecie. No niektórzy trzymali ten poziom, a niektórzy to seryjnie, ja nie wiem, gdzie oni się wychowali. E, I także chciałbym wspomnieć, że nie tylko moja, mój werdykt decyduje o losie danego gracza, czy zostanie zbanowany, czy nie. Bo też większość się, <clears throat> no nie wiem jak to powiedzieć, ale jeśli nie banuje, to okej, to przebolicie, nie? Jeśli myślicie, że ktoś cheatuje, a ja dałem, że nie cheatuje, to jeszcze to jakoś prze... nie wiem, przeżyjecie, ale jeśli na przykład ktoś nie cheatował, ewidentnie nie cheatował, a ja dałem, że cheatuje, no to to już w ogóle coś to się posypało w tych komentarzach. Specjalnie nawet nie chciałem odpisywać na niektóre, bo to już była po prostu masakra. No ja nie wiem. Ja się mogę pomylić, jestem człowiekiem, mogę się pomylić, ale żeby od razu taki hejt poszedł na to, że to było zmontowane wszystko i no naprawdę udało mi się to, udało się osiągnąć cel. Ale taki hejt jak poleciał, oczywiście niektórzy tam fajnie pisali, nie? Że to jest ich opinia, ja mam inną oczywiście, ale jak niektórzy zaczęli walić, kurwować, może tak powiem, w komentarzach, to <clears throat> no nie wiem, ja się chwytam za głowę. No trochę, mam chrypę, sorry. Dobra, ale wracając do sprawy, mapa D D S dwa, nasz tutaj ładny banie sobie przy smoka postrzel postrzelał. No i gdybym teraz powiedział, że on nie cheatuje, to byście mnie chyba zabili. Po ostatniej akcji, którą zrobił na B S A, byście mnie chyba wzięli, zakopali żywcem. Suspect ma dziewiętnaście sześć, więc jeszcze sześć razy udało mu się zginąć. Mając cheaty na seryjnie. Ja nawet w grach nie musi grać, no w ogóle. Jeszcze ma bunny hopa. Ale skrypciki muszą być, oczywiście. Profesjonalny gracz. No wziął skauta. Ciekawe co zrobi ze skautem. Może strzeli banie przez smoka z podskoku. Nawet nie celując w gościa.
A może po prostu wyłączył cheaty, no nie wiadomo. No czekam, aż, aż coś się będzie działo w tym demku, bo na razie się nic nie dzieje. Nasz suspekt patrzy przez na tego mida, choćby nie wiadomo, co tam miało być. Ale jeden gościu podchodzi, a on się cofa od niego. Trzech stoi na gali, jeden stoi przed trupą. I ciekawe, czy nasz suspekt go zabije. Oczywiście. <coughs> No innego wyjścia być nie mogło, jeszcze nie potrafi nawet skoczyć na galę, no to jest straszne. To mało chyba powiedziane, nawet straszne. No jeszcze sobie podbany hopuj, bo zabiję kogoś. Jeszcze padnij. Ja pierdzielę. Dostał, a ten drugi nie dostał, o dziwo. Dostał jednak. <coughs> No więc jego aimbot polega chyba tylko na tym, żeby sam kliknął na myszkę, na mysz, bo, bo tak po prostu. Żeby sam nie strzelał. Oczywiście bany, bany z bar, na bunny hopie przeleciał przez tą długą. No i widzicie, że bunny hop jednak dużo daje. Dosyć szybko się leci. I jeśli ktoś myśli, że to nie jest cheat, nie oszukiwanie gry, no to jest w dużym błędzie, no bo to strasznie daje do prędkości. I czy będzie bania, czy nie będzie bania. Suspect gra tylko z Digla. Jest jeden tylko antyterrorysta, który po cichu idzie do niego. Oczywiście dostał banię w podskoku. Zrobił jeszcze dziewięćdziesiąt stopni. Nasz suspect. Swoją drogą chciałbym wiedzieć, jaka to jest ranga. Skoro nasz cheater daje się zabijać. No i widać, że antyterroryści już w ogóle zwątpili w szansę na wygranie i ruszują midem. No i jeden leci mu z pleców, oczywiście zaraz dostanie banię z Digla. O nie, jednak będzie trudniej ze skauta. Albo i nie będzie trudniej. No oczywiście. I ostatni z respa leci. Nie, no to jest profesjonalne info, nie? Profesjonalne info, wyczucie czasu, balistyka pocisków i te sprawy. <laughs> Ja się nawet boi wyskoczyć. Hatchet. A jednak przeleciał. Więc ten suspekt to jest... No badziewny, no, no nie wiem, jak to nazwać. Jest tragiczne.
A więc nasz suspekt ma dwadzieścia pięć na siedem, co oznacza, że siedem razy udało mu się zginąć. Mając cheaty, czyli mając W H, mając aima, triggera i tak dalej. No how? Jak? No nie wiem jak. Seryjnie nie wiem jak. Jak słabym trzeba być, jak to cytat z poprzedniego odcinka. Jak słabym trzeba być, żeby zagłosować inaczej niż to jest w demku. No suspekt cały czas awczy, staje, odpisuje na czacie. Nawiązując do poprzedniego odcinka. Dostraja programiki. No, jeszcze przez ścianę. E, przez sufit. Ale sufit to też ściana. Jakby nie było z punktu widzenia C S A. Antyterrorysta przeleciał, nasz suspekt go nie zabił, co jest tragiczne. Trzech antyterrorystów jeszcze na długiej. Już dwóch. A nasz suspekt leciał na ośmiornicę, nie zdążył nawet. Dodatkowo kupił autolamę i nic nic nie zrobi, no. Bum, z podskoku. I ostatni zza ściany dostał. A więc ja myślę, że werdykt jest e, jednoznaczny i wszystkim znany. A więc można szybko przewinąć do końca meczu. Mecz się skończy od razu szesnaście do czterech. Pyk, pyk, pyk. Nie, oczywiście tak nie będzie. Dziękuję. trzy, dwa, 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 jeden. I zostaje nam do otwarcia skrzynka Huntsman. Która jest z tych? Pierwsza z brzegu. No i te Bizony przeleciały. Jednak P dwa tysiące. Tak więc, tak jak mówiłem, no poprzedni odcinek naprawdę to był test poziomu waszych komentarzy. Niektórzy potrafią zatrzymać, e, trzymać się na wysokim poziomie i może jedna sprawa jeszcze taka. Czy ja zwracam się do was wulgarnie? Czy ja wam piszę wulgarnie? Czy ja nakręcam wulgarne jakieś filmiki? Skoro nie, to dlaczego odzywacie się do mnie wulgarnie? Bo to też jest jakieś takie nieporozumienie, no nie wiem. Nie wiem, co w ogóle wulgaryzmy wam dają. Ja, pro, ja próbuję, staram się prowadzić materiały na jakimś poziomie, e, zarówno kulturalnym, jak i, nie wiem, jak to nazwać, skillowym. Jakkolwiek, chociaż i tak nie nagrywam swoich meczy. Otwieranie skrzynek także się jakoś prowadzę, starać profesjonalnie robić. Więc nie wiem. Nie wiem, dlaczego taka agresja wobec mnie. Ale zostawmy ten temat. Tak więc ja wam dziękuję za uwagę. Na razie.